Siema, z tej strony Arma, a to czas na kolejnego Pickema. W poprzednim póki co było ok, nie mieliśmy z tym większych problemów. sześć punktów, myślę, że na spokojnie poszło całkiem, całkiem ok. Tak samo w pierwszym. I teraz przejdziemy do Champion Stage, które jest... Tu dopiero zaczyna się prawdziwy problem. A poprzednie fazy nie były najmniejszym problemem w porównaniu z tym, co mamy tutaj do czynienia. Więc mamy mecze N I P kontra FaZe, Spirit kontra Furia, ENCE Copenhagen Flames i Navi Heroic. Myślę, że zaczniemy od góry i tutaj pojawia się to, że mamy N I P kontra FaZe. Jeżeli ktoś mnie zapytał, kto wygra Majora miesiąc temu, powiedziałbym sto procent FaZe, nie ma problemu, wygrywają całego tego Majora. Po tym, co zobaczyłem, nie byłbym tego taki pewny. Wyglądają dobrze, muszę przyznać, grają naprawdę dobrze, acz nie jest to drużyna, której, którą widziałem miesiąc temu, muszę przyznać. Pomimo że wygrali Katowice oraz później jeszcze E S L Pro League, to nie jestem pewny, czy są takim faworytem do wygrania tego Majora. Acz myślę, że z Ninjas in Pyjamas powinni sobie poradzić. Widzę tutaj szansę na to, że N I P jest w stanie ten mecz wygrać. Na pewno są w stanie to zrobić, szczególnie jeżeli S E tak będzie grał tak, jak gra do tej pory. Jest tutaj jakaś szansa, że N I P to wygra. Acz mimo wszystko myślę, że FaZe powinno w tym meczu dać radę. Powinni sobie na N I P poradzić bez większych problemów, acz myślę, że będzie to dość close match i na pewno będzie warte obejrzenia. Myślę, że będzie naprawdę jednym z ciekawszych. Następnie mamy Team Spirit Furia. I jeżeli bym szedł tutaj po wynikach, myślę, że Team Spirit wydaje się lepszą drużyną, a z racji, że będzie to wszystko grane w arenie, to jednak myślę, że Furia ma więcej doświadczenia i mieli też trochę trudniejszą drogę po to, żeby dostać się do tego top osiem, więc osobiście myślę, że Furia powinna dać tutaj radę, acz ten mecz jest, powiedziałbym, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Team Spirit jak najbardziej na pewno ma szansę, żeby tutaj Furię pokonać. To jest najbardziej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt mecz, który bym powiedział z tych wszystkich czterech. Tu bym dawał gdzieś czterdzieści sześćdziesiąt na to, że N I P wygra, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tutaj Copenhagen Flames ENCE. Myślę, że ENCE ostatnio po prostu gra lepiej niż Copenhagen Flames. Copenhagen Flames mieli szansę wyjść trzy zero, nie do końca im to wyszło, wyszli ostatecznie trzy dwa. E, ENCE nie miało problemu specjalnie z wyjściem z poprzedniej fazy. Grają naprawdę dobrze. Każdy w składzie ENCE praktycznie prezentuje się naprawdę, naprawdę na dobrym poziomie. Maden gra niesamowicie dobrze, Dycha radzi sobie, Sphinx jest jednym z najlepszych graczy na Majorze aktualnie, więc myślę, że jak najbardziej ENCE Powinno, powinno ten mecz wygrać. Powinni dać radę i tu jestem się chyba najbardziej prawie, że pewny tego, że taki będzie wynik tego meczu. I następny Navi Heroic. To będzie niesamowity do obejrzenia mecz. Nie mogę się go doczekać, będzie naprawdę mega, mega dobry. Osobiście muszę przyznać, że myślę, że na spokojnie Navi powinno dać tutaj radę, ale spodziewam się, że mecz będzie dość wyrównany. Heroic jest mimo wszystko naprawdę, naprawdę dobrą drużyną. Grają naprawdę dobrze, a ostatnimi czasy jest to trochę shaky. Wyszli oni z balansem trzy dwa, więc no myślę, że byli oni jedną z drużyn, których spodziewałem się, że przejdą trzy zero, może trzy jeden, coś w tych okolicach. Było trochę bardziej tricky, bo jednak musieli naprawdę grać o to, żeby tutaj się znaleźć. Acz myślę, że mimo wszystko Navi prezentuje się naprawdę, ale to naprawdę dobrze. Póki co wygląda to tak dość basic, bym powiedział. Nie jestem pewny co do tego meczu najbardziej, bo jednak no, Spirit na pewno ma szansę, tyle że Furia, Furia ma na pewno więcej doświadczenia na dużych turniejach tego typu. Spirit ma jednak graczy, którzy na majorach niespecjalnie mają jakiekolwiek doświadczenie. Furia, tutaj jest sytuacja oczywiście trochę inna, byli już na wielu. Oczywiście poza tam Safe, Safe. Chociaż Safe był też na ostatnim majorze bodajże w Pain Gaming. Znaczy nie wyszedł do końca do areny, że tak to ujmę. Mm-hmm. Myślę, że zostawię tutaj Furię. Furia FaZe. Tu FaZe nie powinno mieć problemu, myślę, z tym meczem. Powinni na spokojnie dać radę, nieważne kto z tego wyjdzie. Chociaż szczerze, jeżeli Team Spirit da radę, to myślę, że Team Spirit może mieć jakieś mini szanse na FaZe. Wątpię, żeby wygrali. Myślę, że szansa na to, że ktokolwiek tutaj z tych dwóch drużyn byłby w stanie pokonać FaZe. Acz myślę, że byłby to i tak ciekawy mecz i o wiele bardziej wyrównany niż by się wydawało. Następnie ENCE Navi. Chciałbym powiedzieć ENCE, ale myślę, że Navi powinno dać radę. Jest tutaj o wiele więcej doświadczenia. I no myślę, że Navi szczerze no jest po prostu lepszą drużyną, szczególnie że B I T jest bodajże aktualnie top jeden na Majorze z najwyższym rankingiem. A druga sprawa, Navi przeszło trzy zero, a Simple nie grał szczerze aż tak dobrze. Więc jeżeli Navi jest w stanie przejść trzy zero, a Simple nie jest, nie gra tak jak zazwyczaj, to nie wyobrażam sobie, co Navi jest w stanie zrobić, jeżeli Simple będzie na swoim poziomie. Tutaj zostaje nam półfinał FaZe oraz Navi lub N I P oraz Navi, bo wciąż szczerze nie jestem pewny, czy N I P nie jest w stanie pokonać FaZe. Myślę, że tutaj Navi powinno dać radę. Chciałem powiedzieć FaZe, to będzie, to będzie mega do obejrzenia mecz. Myślę, że jak najbardziej finał będzie mega dobry. Acz spodziewam się, że Navi tym razem da radę pokonać FaZe.
Wierzę, że powinni sobie tutaj poradzić, szczególnie jeżeli Bit będzie dalej grał tak, jak gra, lub jeżeli oczywiście Simple uruchomi ponownie swoją machinę. Myślę, że jak najbardziej tak powinien prezentować się mój pickem. Jeżeli coś tu będę zmieniał, w co wątpię, to na pewno nie będę zmieniał dolnej części. Myślę, że jestem prawie pewny, że Navi powinno dać radę w finale. Powinni dojść do finału. Jeżeli tak się nie stanie, to no, będę zaskoczony. ENCE myślę, że na spokojnie. Furia, Spirit, tutaj nie jestem do końca tego tak pewny. I N I P FaZe, szczerze jestem... Widzę ten moment, że N I P jest w stanie coś wygrać, więc jeżeli coś zmienię, to prawdopodobnie będzie to tutaj. Możliwe, że dam Spirit, chociaż wątpię. Myślę, że zostanę tutaj z Furią. Wierzę, że powinni sobie poradzić. N I P mimo wszystko zastanawiam się, czy nie dać tutaj N I P-u zamiast FaZe. FaZe byli faworytami do wygrania tego majora, nadal w większości, jeśli nie mylę, są. Acz widzę świat, gdzie N I P jest w stanie na spokojnie przejść dalej, wygrać z Furią i znaleźć się w finale. A póki co myślę, zostawię to tak. Jeżeli będę coś zmieniał, to N I P versus FaZe prawdopodobnie. I to z grubsza tyle. Zostawiamy to w ten sposób. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.